Anna Kropiewnicka. Zaczarowany las. Gdzieś tam daleko, zaprowadzę was, jest ogromny zaczarowany las. A w tym lesie, pod jakimś drzewem, skarb jest ukryty. Pod którym? Nie wiem. Jeśli chcecie skarb ten znaleźć, chodźcie za mną, ruszajmy. Dalej. Jeszcze tylko górka i mała rzeczka. Wkrótce zakończy się nasza wycieczka. Zobaczcie, już widać. O, tam rosną drzewa. Musimy się spieszyć, bo słońce już ziewa. Jesteśmy na miejscu. Szukajmy skarbu. I ty także szukaj. Czasu nie marnuj. Znaleźliście? Macie? Schowajcie dobrze. Ukryty w was talent on odkryć pomoże. Bo w każdym dziecku drzemie geniusz jakiś. On jest waszym skarbem z zaczarowanego lasu. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli spodobało ci się to nagranie, prosimy o pozostawienie lajka lub podanie linka dalej. Opowiadanie składa się na zbiór wierszy i opowiadań terapeutycznych pod tytułem Księga kolorowych przygód, wydawnictwo Fundacja Poetariat. Książkę w wersji papierowej można zamówić w fundacji, pisząc na adres mailowy fundacja poetariat gmail kropka com. Każda kupiona książka to dziesięciozłotowa cegiełka, która zasili zbiórkę funduszy ośmioletniego Allanka Kurasia, który cierpi na nieoperacyjny guz mózgu.